Cześć, z tej strony Adam, na co dzień prowadzę kanał Spuerad i witam się z wami tą nieznaną postacią. W 123 odcinku naszej przygody, naszej platynowej serii z grą LEGO Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów. Słuchajcie, w tym odcinku skończymy sobie Kef Bir. Znaczy, wiadomo, że nie całe, ale skończymy misję na Kef Bir, a to już jest coś. Jak się ta postać nazywa? Rozgar Denk. No właśnie, zdobyliśmy ją w poprzednim odcinku, jak pamiętacie. Została nam tutaj ostatnia już misja, kupujemy plotkę, Gonki w górę i oficer najwyższego porządku z Kijimi dostaniemy za pomoc temu gonkowi. Uwierzysz, że jeden z tych szalonych droidów GNK wciąż działa gdzieś tam we wraku Gwiazdy Śmierci? Wytrzymały maluch, pewnie ma tam jakieś niedokończone sprawy. No to idziemy tam, niestety znowu będziemy musieli się przedrzeć przez wodę, która jest absolutnie, absolutnie, absolutnie okropna. Zresztą pamiętacie, ktokolwiek jest za tę wodę odpowiedzialny, no to naprawdę powinien się nad sobą zastanowić. Serio mówię. Ale pomożemy temu gonkowi, bo przecież jesteśmy super.
You need to get across the planet? I get through it.
Te? Przez wodę, której nie ma,
Won't take you too long. Just sit back and relax.
przeprowadzisz mnie. To brzmi jak psalm. Przez wodę, której nie ma, przeprowadzisz mnie, panie. Naprawdę, oj, okropnie to wygląda. Ja się nie przestaję po prostu tutaj tym antyzachwycać. O! Coś skręciłem w ogóle w dziwną stronę, widzieliście to? A teraz mogę sobie zawrócić i popłynąć w tym dobrym kierunku. I to ja to zrobiłem. <laughs> Co najśmieszniejsze. Okej, wylądowaliśmy, uff.
Here to scavenge some Imperial treasure? Happy looting!
Łup na zdrowie. <laughs> Fajne słowo łup w trybie rozkazującym. No tak. Dzień dobry, znowu jestem rebelianckim kumplem, ale może przynajmniej on potrafi rozmawiać z gonkami. Mam nadzieję. Chyba niestety muszę tak wolno wchodzić. Cały czas? No nie! Kurde, może się uda chociaż... O właśnie. I teraz tędy. Mam rację, że tędy? Mam rację. I tutaj po tej lince.
Okej. W sumie to zaskoczyliśmy, nie musieliśmy haka zaczepiać. I jeszcze wyżej. Kurde, tu jest tyle plotek swoją drogą. Ale to wszystko, jak będziemy zbierać klocki. Ło! Nie! No jejku, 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 jejku. Straszne to było. Tam po drugiej stronie jest coś, no to zmieńmy się w tego. Aha, ja myślałem, że to jest pręcik wystający ze ściany, żeby do akrobatyki, a to się okazuje, że wcale nie. Aha, a i tak muszę być protokolarnym. No to sobie pograliśmy, powiem wam. Nie no, damy radę, tylko tak, najpierw się zmienimy w jakiegoś zbieracza pokroju, nie wiem, Tibo. To ciekawe, on nie ma haka. No. A wódz czerpa też jest ciekawe. O, i teraz tym mi się udało. Super. Teraz zmienimy się z powrotem w droida. Kurde, mamy 19 na 19 astromechów. No ja jestem z siebie dumny. I K3PO, proszę bardzo. Pięknie wygląda w ogóle ten droid. Gwiazdogong żyje wielkim marzeniem wejścia na najwyższy punkt zmory ratowników Gwiazdy Śmierci 2. Szczodrze wlałby prądu w gniazdko, odkrywając wiele skarbów. Ale to akrobata niskich lotów, na dwóje, może z plusem. Wiele przepaści go przerasta, niech tymi zrobi trasę i poniesie ku chwale. No dobra, gonki w górę. Niech ty zrobi swoimi urządzeniami trasę dla gwiazdogonka i może go delikatnie popchnie dziwnymi mocami, bo on trochę zardzewiał, dosłownie i w przenośni. No weź się już zamknij, idę. Aha. I potrzebuję teraz w ten sposób zrobić trasę. Okej. No to to zrozumiałe jest nawet. A, on tutaj... Kurde, super jest to, że te droidy potrafią też skakać. Biegniemy dalej. A, i teraz potrzebuję być astromechem. No trudno. Gdzie on jest? No nie! On się tu tak łatwo nie wespnie. Ech, no dobra.
To zmienimy niestety tego naszego łowcę nagród poczciwego w Astromecha. Albo Rebel Frienda zmienimy w Astromecha. Już najwyższy czas, już tyle odcinków z nim spędziliśmy, że naprawdę czas na niego. Tylko teraz jakim Astromechem pograć? Może R2A6. Nic z tego, że Gwiazdogong zrobi taki ekspercki skok. Za dużo oczekujesz od Gwiazdogonka. Już, znajdź inną drogę na górę. Ale ja chcę tylko użyć tego panelu. Pomijamy oczywiście. I wskoczysz teraz? I Gwiazdogong nie ma jakiś dalej. Niech ty zrobisz ścieżkę. No to robię. No idź, idź. Aha, dalej nie masz jakiś dalej? No idź. Dawaj, dawaj, dawaj. Co jest? Aha, teraz prądu trzeba. Patrzcie. Udało się. Idziesz? Poszedł. Okej. No teraz chyba potrzebuję być tym. Wejdźmy do niego. Czekał na nas koleżka. No ale co? Mam użyć na tobie mocy jakoś? Nie wiem. No dobra. Wiesz co zrobimy? Może Anakin się tobą zajmie, co? Gwiazdogong nie dosięga szlaku. Będzie trzeba dziwnych mocy, żeby mu pomóc. Całe szczęście jestem ja. No dobra, nie dosięga. A mogę użyć na tobie mocy. O! Nadprogramowo to w ogóle załatwiłem. Jest chyba o wiele dalej niż być powinien. Tak mi się wydaje. A tu proszę, jaka miła niespodzianka. Aha, i teraz oczywiście łowcą nagród powinienem być. Ale mogę być też droidem. Trochę przyspieszyłem sobie trasę.
I teraz jeszcze ty. Wskakuj. No widzę, że będzie problem. Wiesz co? Może ja cię w ogóle przeniosę mocą, co? Tak chyba będzie najlepiej, patrz. No. Gdzie ty jesteś? No, udało się. <laughs> Jest w ogóle taki dziwny sposób zrobiłem, ale zrobiłem. O, poparzony Anakin ma jeszcze niebieski miecz świetlny. Spoko w sumie. Chociaż on powinien być moim zdaniem w postaciach innych i móc się tylko czołgać. Gwiazdogong wreszcie przy gniazdku chwały, oby zasilenie nie zniszczyło planety, no ale się zobaczy. Podziwiam twój optymizm, kolego. Co tu się dzieje? Znalazłem chyba postać, którą miałem dostać. Yo. Oficer Najwyższego Porządku z Kijimi. Dostałem złoczyńcę. To zmienimy na przykład R2A6 w tego złoczyńcę. Nowy złoczyńca, faktycznie mamy go. Oficer Najwyższego Porządku. Oficer Najwyższego Porządku Kijimi. Kiedy Najwyższy Porządek pojawił się na Kijimi, całe garnizony szturmowców zostały wysłane do przeszukiwania sennych ulic. Oficerowie ci noszą odzież chroniącą przed niskimi temperaturami, jako że ich misja wytropienia złomiarki może zająć całą noc. Uroczo, że ktoś o nich dba. No i bardzo sympatyczny oficer. No i pięknie. Sposób ułożenia jego dłoni kojarzy mi się z żołnierzami z Indiana Jonesa. Oni tak chodzili, co po niektórzy. No i schował nawet broń. Tak, oni tak chodzili. No, śmieszne. No dobrze, słuchajcie, tym pozytywnym akcentem i misją z Gonkiem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak było, no to wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją, a ja widzę się z wami w odcinku 124. Jeszcze chciałem zauważyć, że ten odcinek ma cyferki po kolei 1, 2, 3. Pierwszy raz w historii tego kanału. Odcinek specjalny. Idealny na skończenie Kefbiru.
No, w następnym odcinku polecimy sobie na planetę Ahch-To. I tam jest tylko jedna misja do zrobienia. Także będzie ciekawie. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.